Ale jak w ogóle dochodzi do takich napadów paniki? Zazwyczaj osoba zauważa pewien sygnał ze swojego ciała. Może to być na przykład szybsze albo nierównomierne bicie serca. Taki sygnał, który jest często normalnym funkcjonowaniem naszego organizmu, zostaje postrzegany przez nas jako zagrożenie. To jest pierwszy element tak zwanego błędnego koła paniki. Kiedy zauważymy coś, co się dzieje w naszym organizmie i pomyślimy, że to jest coś zagrażającego, to automatycznie się zestresujemy. Jak się zestresujemy, to przeważnie to, co zauważyliśmy wcześniej, się nasila. Czyli na przykład bicie serca, ból głowy czy drżenie rąk jest intensywniejsze. Ale nasila się to po prostu pod wpływem stresu, adrenaliny i kortyzolu, które intensyfikują takie reakcje i odczucia. Ale dla naszej psychiki staje się to potwierdzeniem tego, że coś złego dzieje się z naszym organizmem. I to jest moment, w którym zaczynamy wierzyć, że na przykład umieramy, mamy zawał, udar, czy cokolwiek innego, co może uszkodzić nasze ciało. No i pyk, atak paniki gotowy.